Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na szybkim porannym fleszu. Na początku chciałbym życzyć wszystkim spokojnych i radosnych świąt. Odpocznijcie sobie trochę od wykresów. Nic się nie stanie, jak na kilka dni, przez kilka dni nie będziecie obserwowali, co się dzieje na rynkach, a wtedy może z nowym rokiem ruszycie z większym zapałem. Ja sobie spokojnie będę obserwował, jakby coś się działo, to film na pewno jakiś nagram. Dobra, zanim jeszcze przejdę do flashu, to jeszcze taka informacja odnośnie Ledgera, bo wyciekła baza danych z Ledgera. Haker, który wykradł bazę danych klientów Ledgera, opublikował ją. No i niestety po-, pojawili się domorośli biznesmeni, hakerzy, polscy, skamerzy, złodzieje tak zwani, którzy zaczęli już szantażować ludzi w Polsce, którzy kupowali Ledgera. No bo sobie tą bazę skopiowali i zaczynają wysyłać ludziom różnej treści maile, czy nawet listy, w których grożą, że jeżeli nie zapłacicie ileś tam pieniędzy w kryptowalucie, no to niestety zrobią wam kuku. Co ja o tym myślę? No tak, sprawa jest mega poważna, bo tak, bo ponad milion maili wyciekło z Ledgera, prawie trzysta tysięcy danych teleadresowych, a jeżeli chodzi o rynek polski, to jest to prawie cztery tysiące adresów, gdzie jest podany, podany adres e-mail, imię, nazwisko, adres domowy, dostawy i numer telefonu. Tak, według mnie, jeżeli ktoś dostawał wcześniej już na swój telefon jakieś skamy związane z Ledgerem, to prawdopodobnie jego adres domowy też wyciekł i to wszystko jest powiązane z jego imieniem i nazwiskiem i mailem. Jeżeli ktoś nie dostawał wcześniej na telefon żadnych skamów, to prawdopodobnie, a dostawał tylko maile od pseudo Ledgera, no to prawdopodobnie tylko jego mail wyciekł. Czy coś z tym można zrobić? Według mnie nic się już nie da z tym zrobić. Mleko się rozlało i tyle. W Polsce mieliśmy ostatnio taką aferę Morele kropka net. Chyba zapłaciła o ileś milionów kary za to, że właśnie też ich baza danych wyciekła. Trzeba sobie zdawać sprawę i podchodzić do tego w ten sposób, że wszystkie dane, które podajecie w internecie, potencjalnie są dostępne dla hakerów i różnych złodziei. Więc tak wygląda sytuacja, tak wygląda życie e, wirtualne, czyli to, co trafi raz do internetu, prawdopodobnie nie zginie i może zostać wykorzystane przeciwko was, wam. Więc jeżeli byście dostawali tego typu listy, maile czy różne innego pogróżki, no to trzeba to po prostu zignorować albo zgłosić to na policję. Tak jak powiedziałem, mleko się rozlało i za dużo z tym nie można zrobić. Ledger mógłby jakąś rekompensatę ewentualnie wystosować. No sytuacja nie jest fajna, no zwłaszcza, że ludzie, którzy kupowali Ledgera, no to prawdopodobnie po to, żeby trzymać nad nim kryptowaluty. Także dużo tych Ledgerów ludzie pokupowali, wcale tam niczego nie trzymają albo już dawno sprzedali. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, jacyś domorośli hakerzy się uaktywnili i poczuli hajs. Szybki hajs. No a to, że preparują jakieś dziwne skamy i mogą za to trafić do więzienia, to im nie przeszkadza, no bo z tego żyją. Więc należy tego typu rzeczy ignorować, szczególnie jak jest pisane od Ledgera, albo od skamera, albo od kogoś, że, że ktoś wie coś. No trudno. Tak jak handlujecie, czy kupujecie coś przez internet w sklepach internetowych i te bazy danych klientów, czy tam jakieś telekomunikacyjne, też była sprawa w Polsce, te dane niestety krążą w internecie, w tak zwanym darknecie i nic na to nie poradzicie. Takie życie i trzeba po prostu z tym jakoś żyć. Nie należy się po prostu obnosić z pieniędzmi w wirtualnym świecie. Dobra, przejdźmy do tego, co się dzieje na wykresach. Platforma TradingView, indeksy. Jesteśmy już po szybkiej korekcie, szybka realizacja zysków i S and P w górę, Nasdaq podobnie, DAX również, nawet luka hossy tutaj dzisiaj. Anglia stanęła trochę, nie ma takiego odbicia jak gdzie indziej. WIG podobnie mamy odbicie, WIG dwadzieścia, WIG czterdzieści, Szanghaj też mamy odbicie, ale Szanghaj to jest w takim trójkącie sporym, zwyżkującym. Przez cały czas tendencja jest wzrostowa. Jakaś szybka realizacja zysków i lecimy w górę. Wszelkie te zawieruchy na świecie nie przeszkadzają rynkom dalej rosnąć. Transport też przy szczytach i kryptowaluty też jakaś lekka korekta, ale też bardzo wysoko. Dobra, lećmy szybko dalej. Allegro też już się pozbierało po szybkiej korekcie. C D Projekt. O C D Projekcie już się tyle gada, że nie będę tego komentował. Producenci hajs zarobili.
Gracze niektórzy są zadowoleni, niektórzy są niezadowoleni. Ci, co są niezadowoleni, mogą sobie grę zwrócić, więc problemu nie widzę. Ci, co sobie shortowali, pewno zarobieni. Ci, co grali na longa od dłuższego czasu, pewno też zarobieni. Ci, którzy kupowali na samym szczycie, no to pewno stracili, ale jak ktoś gra przeciwnie, czyli zamiast stosować się do zasady kupuj plotki, sprzedawaj fakty, to zaczynają kupować fakty, czyli przed samą premierą kupowanie było niestety wielkim nieporozumieniem, bo to, co się wydarzyło później, spowodowało gigantyczne spadki. Więc należy wystrzegać się do kupowania na lokalnych szczytach. No chyba że gracie jakiś day trading, jakiś szybki scalping, ale to te osoby, które kupowały C D Projekt, raczej nie, nie grały pod to. E, dlatego też czasami pytają komentarz, w komentarzach pytanie, czy teraz warto kupować bitcoina. Odpowiadam na to pytanie, że na lokalnym szczycie nie warto kupować na dłuższy termin. Może się okazać, że faktycznie ten bitcoin za kilka dni czy tygodni będzie kosztował już pięćdziesiąt tysięcy i, i nagle warto było kupować go za dwadzieścia. Tego nie wiadomo. Ale jeżeli wyrobicie sobie zły nawyk kupowania na lokalnej górce, to potem ciężko będzie się z tego nawyku wybronić i przerobić to na pozytywny nawyk, czyli dobry schemat. No ten schemat kupowania na lokalnych górkach nie jest dobrym rozwiązaniem. Inne spółki gamingowe radzą sobie całkiem, całkiem. P K O nam też trochę odbiło po ostatnim, po ostatniej korekcie. Krypto, co się dzieje na krypto? Krypto Bitcoin ładnie odbił, ale jak popatrzymy reszta, no reszta takie dość spore spadki zalicza, ale pieniądze inwestują takie MicroStrategy, zainwestowało ileś milionów, oczywiście nie swoich pieniędzy, więc teraz widzę, jest taka tendencja pchania bitcoina za czyjeś tam pieniądze. Jak ktoś ma możliwość zebrania z rynku ileś tam setek milionów dolarów i kupić za to bitcoina i pchać cenę w górę i ma takie informacje, że tak będzie jeszcze robił na przykład przez kilka tygodni czy kilka miesięcy, to wtedy można spokojnie się ładować w bitcoina, no może nie all-in, ale z jakąś dużą, e, dużym prawdopodobieństwem zysków. Ale tak samo jak ktoś kupuje duże ilości bitcoina, tak samo jak już ich posiada dużo, może zacząć je sprzedawać. Tak jak powiedziałem, reszta krypto nie, nie ochoczo tak już do góry nie idzie i te spadki są trochę większe niż na bitcoinie, ale zobaczmy, co się tu porobiło na X R P. S E C tutaj chce oskarżyć Ripple, że tokeny są nielegalne, X R P i, i problem mamy. Stellar również nam nurkuje, no bo Stellar to taka kopia X R P. I to też pokazuje nam, jak łatwo dane urzędy mogą wpływać na rynek. Informacja wypłynęła o tym, że S E C zainteresował się Ripple, firmą Ripple i cena X R P zanurkowała i nurkuje dzisiaj dwadzieścia osiem procent. I o tym mówię, jeżeli chcecie inwestować i jak ktoś by sobie kupował na lokalnej górce, no to od lokalnej górki na X R P już mamy sześćdziesiąt procent straty, więc ruchy są mega duże. I jak popatrzymy sobie dominację Bitcoina, rośnie, czyli kasa płynie w Bitcoina. Giełdy rosną, Bitcoin rośnie, zasadniczo jest mega pozytywnie na rynku. Zobaczmy jeszcze euro U S D. Tutaj chwilowe umocnienie dolara było, ale już mamy odbicie. Chwilowe osłabienie złotówki, ale też pozytywnie. Bank centralny gdzieś tam reagował, ale złotówka nam odbija, czy to do euro, czy to do franka, czy do dolara. A do funta mamy już cztery dziewięćdziesiąt pięć. Funt się umacnia do złotówki. I jeszcze na koniec surowce. Złoto, no powoli do góry, srebro również, ale też jakąś mieliśmy ostatnio lekką korektę. Tak jak ropa zaliczyła korektę, tak już mamy odreagowanie. Koniec roku. Jedni realizują zyski, inni nie wiedzą, co ze sobą zrobić, więc najlepiej sobie trochę odpocząć od rynków, bo może się trochę podziać, ale raczej bym się nie spodziewał wielkich rewelacji, ale początek roku może być naprawdę ciekawy, więc zbierzcie siły, energię na przyszły rok, bo jak ten rok był bardzo zmienny i ciekawy, to obstawiam, że przyszły będzie jeszcze lepszy pod względem zmienności, więc warto być zwartym i gotowym. Dobra, to tyle na dzisiaj. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia i do następnego razu.